Jak wygląda system wentylacji w dwudziestopięcioletnim autobusie, kończenie rozbierania półek i sprzątanie wnętrza. Dzień czwarty budowy kampera. Kolejny dzień budowy kampera. Musicie mi wybaczyć, że jestem taki roznegliżowany, ale już się nawet nie oszukuję, że będę w stanie tu pracować normalnie w ciuchach, bo koszulka po chwili jest cała mokra. Więc skoro wiem, że za chwilę i tak ją ściągnę, to po prostu po co mam brudzić kolejną koszulkę i niszczyć sobie ciuchy. I tak zaraz będę cały uwalony, tak czy siak, i cały spocony. Dzisiaj będziemy rozbierać te górne półki do końca. Zastanawiałem się w ogóle, czy nie zostawić ich tak w takim stanie, jak są, tutaj z przodu przynajmniej, gdzie będzie biurko. Wtedy można sobie indywidualnie te wszystkie nawiewy ustawiać. Tak jak mi pasuje, te światełka też by były ok. Ale doszedłem do wniosku, że tam jest za dużo syfu po prostu. Kurzu, jakiegoś tłuszczu, nie wiem skąd. I bez sensu. I tak wentylatory będę musiał przeczyścić i wszystko to będę musiał pościągać, sprawdzić, czy wszystkie są sprawne, jak nie, to prawdopodobnie wymienić. Ogólnie będę chciał zostawić je w takim stanie, żeby w miarę łatwo można było zdemontować, jak coś się zepsuje, i wymienić, naprawić czy, czy przeczyścić. Więc też tak będę rozkminiał tą całą zabudowę. Akumulator naładowałem, najprawdopodobniej właśnie przecinając tamte przewody od kawiarki. Zrobiłem zwarcie i rozładowało akumulator, więc nie chciał mi odpalić. No, w każdym razie ogarnąłem. Mamy już cement i z niego zrobię drabinkę na dach. Gdzieś tam umieszczę w miarę mądrze, żeby mi nie blokowało żadnych jakichś ważniejszych elementów. Bardzo możliwe, że zaraz za tymi drzwiami będzie ta drabina. Tak jak teraz są drzwi tutaj. Bo ten właz i tak jest taki bez szału. Tutaj nie ma żadnych elementów, żadnych skrzynek, które można otwierać. I nic by tutaj nie blokowało w sumie ta drabina. Więc prawdopodobnie będzie tutaj drabina i jak wystarczy mi hajsu, to jeszcze tutaj sobie zrobię markizę na ten przód. Bo będę chciał mieć siłownię ze sobą, więc markiza też by była spoko taka, żeby sobie chociaż trening zrobić, czy posiedzieć czasami na zewnątrz przed autobusem w jakimś ładnym miejscu. Nic, koniec gadania. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu i zostawianiu komentarzy. No i raz jeszcze przypomnę, że jeżeli są tu jakieś majstry odnośnie elektroniki, off-gridu, fotowoltaiki, takich rzeczy, to niedługo będę potrzebował pomocy przy planowaniu instalacji elektrycznej.
Tak samo z instalacją hydrauliczną. Myślę, że fajnych rozwiązań można tutaj kilka zastosować, jak choćby nagrzewanie przez silnik wody w bojlerze do ciepłej wody użytkowej. Po prostu wężownicą jakąś osobno przeprowadzić. No i co, z klimatyzacją też pewnie by się dało jakoś fajnie połączyć tą klimatyzację wewnętrzną i razem z obiegiem od klimatyzacji, którą chcę zastosować splita, takiego typowo domowego trzy i pół kilowata. Myślę, że będzie na tyle duży bank energii, że to wszystko mi pociągnie. Zastanawiam się jeszcze, czy kupić w ogóle tak jakby dwufazową instalację tutaj zrobić, dwie osobne fazy, na dwóch falownikach trzy i pół kilowata i na dwóch bankach energii po, nie wiem, siedem i pół czy coś takiego, żeby łącznie było piętnaście kilowatów tych baterii. No bo planuję mieć tutaj klimę, która będzie chodzić na postoju, pralkę, płytę indukcyjną, co prawda tylko dwupalnikową, ale mimo wszystko myślę, że duże zapotrzebowanie na prąd będzie mieć dość. Taki bałagan zostawiłem po ostatniej robocie. Tutaj na razie pracuję z doskoku, ale już niedługo myślę, że będę tutaj normalnie całe dnie pracował, więc powinno przyspieszyć trochę. No i ten etap na razie rozbierania tego całego sprzętu to jest chyba najgorszy i najmniej przyjemny etap. Później będziemy planować, rozmierzymy wszystko, zaplanujemy wnętrze i tam już będzie przyjemniej z robotą. Czystsza robota na pewno, mniej tego kurzu, mniej tego wszystkiego. Teraz tylko to rozebrać do końca i posprzątać ten syf, który tam się nazbierał przez dwadzieścia lat, dwadzieścia trzy lata. Tutaj chyba powietrze z wentylatora idzie, chociaż może tędy nie. Może tędy idzie. I tu też jest brudno usyfione te wszystkie aluminiowe części. Wentylatory też całe w kurzu. Więc tutaj alergicy na pewno nie są zadowoleni. I tam gdzieś nad oknami wchodzi właśnie świeże powietrze z zewnątrz. Jest wmuchiwane. Więc tak to wygląda. I te wentylatory dość dużą moc mają. One mają, kurde, tak głośno i mocno wieją praktycznie jak wentylatory, które miałem w rekuperacji w domu, więc sześć takich wentylatorów to naprawdę potrafi przewentylować wnętrze. Tylko jest taki problem, że nie wiem, czy będę w stanie nimi sterować mocą, a przydałoby się móc ustawiać różne prędkości nawiewu, a na razie nie widzę takiej opcji, więc albo sterowanie jest spieprzone, albo takiego sterowania w ogóle nie ma i one pracują zero-jedynkowo, albo pełna moc, albo w ogóle. Zakładamy mechaniksy i bierzemy się do roboty. Po pierwszych półkach wyrobiłem już sobie jakiś system na demontaż kolejnych, więc szło już znacznie łatwiej.
Najpierw porozkręcałem wszystkie śruby ósemki po całej długości półki. Wiedziałem już, gdzie się znajdują i jak ułożyć klucz, żeby się do nich dostać. Po wykręceniu wszystkich ósemek zmiana końcówki na dziesiątkę i mogłem lecieć z kolejnymi śrubami. Tak wygląda szyna i montaż elementów konstrukcyjnych tych półek. Praca nie jest jakaś ciężka, a jak widać już cały jestem mokry. Taka trochę sauna. Zabrałem się za demontaż pozostałych części, pozdejmowałem żarówki, świetlówki i półki z zawiasów. Odkręciłem jeszcze montaż jednego z telewizorów, tylko cztery śruby na Torxa. Później poprzecinałem przewody antenowy i zasilający, tak żeby nie zrobić znowu zwarcia. Półka była gotowa do ściągnięcia i praktycznie sama grawitacja załatwiła za mnie robotę. Rozkręciłem uchwyty półek i pourywałem klipsy trzymające wiązki przewodów oświetleniowych i odgłośników. Porozpinałem wszystkie przewody i zdjąłem panele wentylacyjno-oświetleniowe, głośniki i maskownice. W niektórych miejscach, żeby to zrobić, musiałem pootwierać klapy od wentylacji. Ogólnie cały system wentylacji strasznie ubrudzony i z jakimś tłustym osadem. Sprawdzimy teraz, czy wentylatory wszystkie działają z tej jednej strony. Palimy silnik, włączymy nawiewy. Trochę pokręci. Wentylacja jest. Nawiewy tutaj. Wentylatory mają sterowniki, które po kolei je załączają. Nie wiem, jak to obejść, żeby uprościć ich działanie i móc z nimi sterować najlepiej z jednego miejsca, regulując szybkość ich pracy. Na pewno będę musiał tutaj pokombinować. Ogólnie chciałbym, żeby chodziły na zasilaniu z akumulatora pokładowego i pracowały nawet przy wyłączonym silniku. Żebym mógł sobie na przykład pracować samą wentylacją w nocy, jak jest chłodniej, a klima żeby chodziła tylko w dzień, jak będzie nadmiar prądu z fotowoltaiki.
Tutaj mamy jednostkę wewnętrzną klimatyzacji. Na pewno układ klimatyzacji trzeba będzie przeglądnąć, bo wydaje mi się, że nie działa tak jak powinien. W każdym razie wszystkie wentylatory są sprawne, tylko trzeba je będzie przeczyścić, nasmarować i przerobić zasilanie na prostsze, manualne. Albo może udałoby się to ogarnąć przełącznikami smart, tak jak to zrobiłem w rekuperacji w domu. Wentylacja sprawdzona, więc zabrałem się za ostatnią półkę nad siedzeniami. Długo się zastanawiałem, czy nie zostawić jej w tym miejscu, ale widząc, jaki jest tam syf, stwierdziłem, że zrobię sobie to wszystko od nowa i przynajmniej będzie jednolicie w całym autobusie. Z tą stroną poszło już ekspresowo, wprawa jednak robi swoje. Po zdjęciu wszystkich półek zabrałem się powoli za sprzątanie i wstępnie posegregowałem odpady w autobusie. Ale stwierdziłem, że trzeba od razu zwolnić miejsce i wynosić je na zewnątrz. Pozbieramy trochę śmieci tutaj. Sprzątamy teraz. Sortujemy to sobie na kilka pudełek. W jednym będą same po prostu tego typu elementy plastikowe typowo do tego autobusu, przypuszczam. W jednym na pewno aluminium, wszystkie, które będę mógł gdzieś sprzedać. I w jednym elektronika typu takie kratki nawiewne, te do regulacji ze światełkami, czy na przykład głośniki. Nie wiem, jakby ktoś z Was chciał takie coś. Te głośniki chyba są sprawne do regeneracji pewnie. Ja się tym raczej nie będę bawił, więc yy, po kosztach wysyłki, jakbyście chcieli, to mogę Wam puścić. Jakby ktoś był chętny, domyślam się, że nie będzie, ale tak mówię. Na wszelki wypadek. Bo wolałbym jednak oddać komuś, żeby to wykorzystać jakoś niż wyjść do kosza. Jestem za recyklingiem rzeczy używanych ogólnie.
Takie panele do oddania, jakby ktoś chciał. Chyba sprawne. Tak, sprawne. Regulacja, wszystko działa. Panele wentylacyjno-oświetleniowe wpakowałem do dwóch worków na śmieci, bo kartonów mi już zabrakło. Chwila prac porządkowych i zacząłem pozbywać się większych gabarytów. Za dużo byłoby kombinowania z nitami, żeby rozczłonować ten element, więc szlifierką rozciąłem aluminiową szynę na trzy części i wyniosłem je z autobusu. Wiem, że nie powinienem ciąć szlifierką bez osłony tarczy, ale ciąłem tym, co miałem. Starałem się ustawić tak, że w razie gdyby był jakiś odprysk z tarczy, żeby nie być na linii strzału. Na koniec jeszcze chwila sprzątania, żeby nie zostawić syfu na kolejny dzień, w którym zobaczycie, co kryje się w ścianach pod oknami i suficie oraz pomierzymy cały autobus przed przygotowaniem projektu zabudowy.